Cześć, witajcie, witamy Was serdecznie. Dzisiaj rozstrzygamy konkurs, o którym mówiliśmy na ostatnim, znaczy przedostatnim live'ie, ale naszym live'ie 200. Będziemy wygrywać co? Książkę Biblia e-biznesu, wydanie trzecie, w której mieliśmy okazję z Maciejem napisać jeden z rozdziałów o sprzedaży firm i tym, jak firma budowana na sprzedaż wygląda. Mamy, słuchajcie, wydrukowane wszystkie osoby, które udostępniały ostatniego live'a, bo zasadą taką, że wygrywa, będziemy robili losowanie wśród osób, które udostępniły tamtego 200. Live'a. W związku z czym, słuchajcie, oj, ktoś tu uciekł. Maszyna losująca włączona, odłóż na chwilę książkę, Macieju, i będziesz wyjmował, zamknij oczy i wyjmujesz, nie, zamykaj oczy i wyjmuj wylosowaną osobę.
Myślałem, że podrzucisz i ten, który zostanie mi na ręce, nie? A może będę dar na przykład tych, których nie, żeśmy nie wylosowali, co?
No i dobra, kto go mamy?
Nie?
Kto wygrał? Słuchajcie, otwieramy. Tomasz Owczarczyk. Proszę uprzejmie, Tomaszu, gratulacje.
Brawo!
Tomasz Owczarczyk otrzymuje Biblię biznesu. Poprosimy Ciebie serdecznie, Tomaszu, o to, abyś wysłał nam swój adres, żeby nie było, że były, słuchajcie, same Tomki, to tutaj jest jeszcze więcej innych osób wpisanych również, żeby nie było, że tylko Tomek był, że ustawione losowanie. Więc słuchajcie, wygrał dzisiaj Tomasz Owczarczyk. Gratulujemy Ci serdecznie. Prosimy Cię o podanie adresu do wysyłki. Słuchajcie, konkursy i generalnie różnego rodzaju nagrody będą u nas częściej. Bardzo się Wam to spodobało, więc będziemy co jakiś czas robić jakiś konkurs, gdzie będzie można coś wygrać. A tak poza tym to dziękujemy Wam, dziękujemy za to, że byliście z nami na 200. live'ie i co? Do zobaczenia. Cześć!